Hej wszystkim, z tej strony Johasia i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. Więc tak, dzisiaj nagrywam dla was motyw z MSP. Tutaj o, tak się prezentuje Boss Babies, chyba tak się to czyta. I tak, wygląda naprawdę całkiem spoko, włosy są ładne, te też są ładne, takie warkoczyki. Jak na razie jest ok, więc zrobię sobie czas offa, ok, udało się. I standardowo oczywiście przejdziemy do odzieży. <clears throat> Więc tak wygląda motyw, rozbierzmy moją postać. Dobra, więc tak wygląda motyw. Te włoski są ładne, tylko że są za diamenty. Dobra. Mamy coś takiego, co nie za bardzo mi się podoba. To też takie sen, to zwykła taka sukienka, to całkiem spoko. I to taka bluzka i ona jest całkiem spoko. Może w jakichś kolorach. O, ten dobra mi się podoba. Niech będzie, zostawmy tak. I czarny. No i okej, bluzka mi się w miarę podoba. Tutaj mam te warkoczyki. One są ładne, naprawdę są całkiem ładne, tylko tak... No nie wiem, nie wiem. Mamy tu coś takiego, mamy takie te skrzydła za diamenty. Buty, takie jeszcze mamy buty, mamy taką torebkę. Okej, więc o, trzecia strona. O, jeszcze takie włoski są, a to są takie zwykłe dość. Takie zwykłe, ale ładne. Mają coś w sobie. Mamy torebeczkę, jakieś spodenki. Przepraszam za mojego psa, jeżeli go słychać w ogóle, bo często przepraszam za niego, a go nawet na filmie nie <laughs> słychać. Ale okej. Idąc dalej. Mam nadzieję, że naprawdę go nie słychać. Ale okej. Tu mamy takie rzeczy, no to już było, no większość rzeczy stąd była. Aha, to są takie strasznie duże te kolczyki są. I mamy jeszcze to bolerka jest swoją drogą ładne. Poczekajcie, spróbuję mu coś dać, żeby się ucieszył. Okej, zajął się czymś innym, <laughs> mam nadzieję, że nie było go słychać, bo naprawdę był głośny. Ale to bolerko tak...
Chyba jednak bym zostawiła bez. I okej, kolejna strona to jest niestety poprzedni motyw, czyli 4 strony. Jest to według mnie dosyć mało. Szczególnie kiedy no jednak jakaś część rzeczy już była, tak? Pamiętam na przykład te włosy były na pewno to, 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 no więc niestety, no ale okej. Więc przepraszam, ale teraz przejdziemy do kategorii, po prostu zrobię jakiś look z kategorii, dlatego że no nie będę kupować czegoś, co mi się nie podoba, więc no coś do tego dorzucę, jakieś spodnie, buty, może coś właśnie, jakiś dodatek, coś na głowę i wam to po prostu przyspieszę.
From early in the morning to late in the evening, whatever it is, I'll be there when you need me. Now you know where to go when you're feeling kinda low. It's gonna be alright. It's gonna be alright. When trouble comes knocking on your door, I'll be there 1,000 times or more. 'Cause that's what friends are for. When others bring you down, I will always be.
Okej, już jestem, stworzyłam coś takiego, postanowiłam, że butów nie będę żadnych kupowała, dlatego że na pewno coś znajdę, po prostu co mi będzie pasowało do tego looka. I myślę, że naprawdę jest całkiem spoko, mi się podoba i to jest chyba najważniejsze, więc kupuję to wszystko. Okej. Gwiazdki poleciały i teraz... Ej, a w sumie ta marnyra, nie umiem mówić, to pasuje całkiem, ale nie wiem. Chyba na razie zostaję bez. Jakieś buty. Tych nie za bardzo. I te całkiem spoko wyglądają, myślę, do tego looka. Ten choker zostaje czy zdjąć? Okulary jeszcze mam, ale chyba. Potem może coś podokładam, ale nie wiem. Mam jeszcze coś takiego. Chyba zostawię bez na razie. To całkiem pasuje do tej bluzki, ale zostawię to, co było. Mam już kolczyki czarne. No pewnie, zdejmij włosy, a co tam. Dobra. I czy ja bym chciała coś jeszcze dodać?
Dobra, wezmę tego jokera, kokardkę, którą zdjęłam przypadkowo i w ogóle koczki, udało mi się zrobić koczki, dobra, nieważne. I tak na razie zostawię. Teraz nie zapomnę, jak zwykle to robię, o animacjach i rzeczach i tłach. Choć tłeł <laughs> zazwyczaj nie kupuję. I nie kupuję zazwyczaj też animacji za diamenty, więc no. Dobra. Pierwsza animacja jest to takie autko, na którym się opieramy, na które się opieramy. Dalej, halo, liczymy sobie pieniądze, <laughs> całkiem spoko. Tutaj robimy sobie fotkę siedząc na ten. Tutaj coś takiego, całkiem, całkiem. Tutaj coś takiego tej animacji w ogóle nie rozumiem. Tu mamy kąpiel w bąbelkach w ubraniu, więc bardzo, bardzo kreatywnie. Tutaj jesteśmy z tą torebką taką i się nią chyba chwalimy. <laughs> A dalej już mamy ten. Więc w topce jest... Nie, nie ma jeszcze żadnej animacji z nowych. Dobra, więc w sumie jakąś jedną może kupić. Choć nie za bardzo żadna mi się tutaj, nie, no nie podoba mi się za bardzo, więc chyba żadnej nie kupię. Ale przejdziemy jeszcze do rzeczy. Więc mamy Redyko, ten fotel, który jest za darmo. Mamy to coś, co jest za jeden diament, co według mnie jest głupie, jak jest za jeden. To jest całkiem, całkiem fajne. I to jeszcze jest całkiem fajne. Basenik taki, no. Dobra, kolejna strona to zeszły motyw i tło wygląda tak. Mamy tylko jedno, nie dla VIP. I tło wygląda całkiem spoko, takie wakacje nad morzem, nie wiem. I to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam. Nie, poczekajcie, poczekajcie. Weźmy jeszcze jakąś inną animację. Jakąś ustawię animację. Ogólnie aktualizacji z SSO nie nagrałam jeszcze, nie wiem, czy będę nagrywać, zobaczę. A odcinek z Momio powinien się pojawić jutro. Tak przynajmniej, no tak, no tak. Zawsze mam problem z animacjami. Myślę, że to całkiem wygląda spoko. Zmienimy jeszcze kolor na przykład na taki. I zapiszę status. Oczywiście standardowo zapomniałam napisać, że nagrywam, więc przepraszam za to z góry, jeżeli ktoś by chciał być na odcinku. Tak, dziękuję wam za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!